Ja pierdolę, kurwa, same złomy, przecież to kurwa zgnita jak chuj. Kurwa, wieczne to samo. Kurwa. Ja pierdolę, ale dojebane. Kurwa, nie wytrzymam, nie? Kurwa, jak to złom, nie? Kurwa mać, nie no, nie wytrzymam. Ja pierdolę, kurwa. To co my tu mamy? Ręczny do podciągnięcia. Dobra. I nie mówił, że będzie łatwo. No i poszło. I poszło. I idzie palcami.
Czy widzisz różnicę? Właśnie to jest ta różnica, że można pracować i przyjemnie, i nieprzyjemnie. To jest właśnie taka twoja pseudo strefa komfortu, którą po prostu nie chcesz opuścić, bo jest ci tam dobrze, ale no wkurzasz się. Wiecznie się wkurzasz, bo wiecznie jest coś. Bo musisz robić, bo pracuję, bo muszę, żeby mieć na to pieniądze. Bo nie zmienię, nie podejmę żadnych nowych kroków, żeby coś zrobić innego, żeby się czegoś nowego nauczyć. Nie. Tak dzień za dniem wygląda i wiecznie tak będzie. Jeżeli tak będzie wiecznie, no to bez sensu. Jeżeli coś chcesz nowego osiągnąć, zapraszam do siebie, a tam nie ma czegoś takiego, że przeklinasz non stop co drugie słowo na K, na H, bo wiecznie jest tam źle, wiecznie coś, wiecznie jakiś problem. Problemy to są tu w głowie. Widziałeś, jak to można było załatwić. To była głupia linka ręcznego. Można co załatwić spokojnie albo niespokojnie. To zależy, co ty masz generalnie w głowie. Także tutaj od tego zależy. Jak coś, to zapraszam do siebie. Także niewątpliwie będziesz tutaj się rozwijał i nie ma czegoś takiego zachowania jak na tym filmie numer 1. Pozdrawiam.